Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jeden z 12 imieniem Judasz Iskariota udał się do arcykapłanów i rzekł: Co chcecie mi dać, a ja wam go wydam? A oni wyznaczyli mu 30 srebrników. Odtąd szukał sposobności, żeby go wydać. W pierwszy dzień Przaśników przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali go: Gdzie chcesz, żebyśmy ci przygotowali paschę do spożycia? On odrzekł: Idźcie do miasta, do znanego nam człowieka i powiedzcie mu: Nauczyciel mówi, czas mój jest bliski. U ciebie chcę urządzić paschę z moimi uczniami. Uczniowie uczynili tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali paschę. Z nastaniem wieczoru zajął miejsce u stołu razem z 12, a gdy jedli, rzekł: Zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie zdradzi. Bardzo tym zasmuceni zaczęli pytać jeden przez drugiego: Chyba nie ja, Panie? On zaś odpowiedział: Ten, który ze mną rękę zanurza w misie, on mnie zdradzi. Wprawdzie Syn Człowieczy odchodzi, jak o nim jest napisane, lecz biada temu człowiekowi, przez którego Syn Człowieczy będzie wydany. Byłoby lepiej dla tego człowieka, gdyby się nie narodził. Wtedy Judasz, który go miał zdradzić, rzekł: Czy nie ja, Rabbi? Odpowiedział mu: Tak jest, ty. Środa Wielkiego Tygodnia już powoli wprowadza nas do wieczernika. Jeszcze na razie tylnymi drzwiami, bo tak w rzeczywistości wieczernik dokona się jutro, ale już stawia nam przed oczy 12 apostołów. Tą ich taką pewność podszytą emocjami i zmieszanie Judasza. Zobaczcie, kiedy Jezus mówi o tym, że któryś go zdradzi, po kolei apostołowie mówią: ja to niemożliwe, ja to też niemożliwe. Później historia Piotra pokaże nam, że jest to możliwe.
Sen w ogrodzie oliwnym pokaże, że jest to możliwe. Brak obecności pod krzyżem pokaże, że jest to możliwe. Kto stoi, jak mówi pięknie Pismo, niech baczy, żeby nie upadł. I w tym całym kontekście możemy dostrzec również Judasza. Człowieka, który się nie wyrywa, bo on już podjął decyzję. Podjął decyzję w swoim sercu. Musiał przerobić te emocje, musiał przerobić wyrzuty sumienia, skrupuły i zracjonalizować to, co chce zrobić. Co mu pomogło? Pieniądze. To jest ten korytarz, którym dociera do niego zły duch. Mówiliśmy o tym, że każdy z nas ma pewne kryterium, którym w życiu się kieruje. Ale też zły duch ma pewne korytarze, powiedzielibyśmy, pewną metodę, którą jest w stanie trafić do naszego serca. Każdy ma swoje historie, każdy ma swoje grzechy, każdy ma swoje słabości, które stanowią pewne drogi złego ducha do nas. Judasz jest materialistą i zły duch uderza bardzo mocno właśnie w ten punkt. Przyjaźń jest ważna, ale można ją sprzedać. Miłość jest ważna, ale wszystko jest na sprzedaż. I Judasz w to wierzy. Dlatego jest w stanie za tym pójść. Mimo tego, że doświadcza miłości Jezusa. Judasz sobie zracjonalizował to, co robi. I teraz zobaczcie, to jest ważna informacja dla nas. Po pierwsze, emocjonalnie mówimy, że jesteśmy w stanie zrobić bardzo dużo. Czy jesteśmy? Pewnie życie to pokaże i zweryfikuje. To jest mniej więcej tak, jak młodzi podają sobie prawe dłonie, obiecują sobie miłość, wierność do końca życia, a później życie się rozpędza. I okazuje się, że o miłość i o wierność trzeba walczyć codziennie. Podobnie jest z nami. Dzisiaj może jesteśmy pełni nadziei, pełni takiej wiary dynamicznej, ale życie, ono będzie się toczyło i będzie nas weryfikowało. I tu musimy wiedzieć o jednym, że zły duch za każdym razem będzie nas obserwował i będzie próbował wychwycić te kanały, którymi może do nas dotrzeć. I my musimy być tego świadomi, bo jak człowiek jest świadomy, to rozpoczyna się nie tylko proces zmiany w myśleniu, w postępowaniu, ale rozpoczyna się również proces nawrócenia.
Judasz daje się zmanipulować, bo nie jest czujny. Apostołowie dają się zmanipulować, bo są podszyci emocjami. To jest trochę jak w tej historii. Jak pewien człowiek stawia pytanie, co byś zrobił, gdybyś znalazł $1 000 000? Ja bym rozdał, ty jesteś niemądry. A ty co byś zrobił, jakbyś znalazł $1 000 000? Szukałbym tego, któremu zginęły i pewnie bym oddał, ty też jesteś niemądry. A ty co byś zrobił, gdybyś znalazł $1 000 000? I nagle się odzywa jeden. Nie wiem, co bym zrobił, bo nigdy nie znalazłem. No i ty jesteś mądry. Pewnie, że czasami chcielibyśmy jakoś się tam zachować. Nawet mamy takie marzenie i pragnienie. Ale jak będzie ostatecznie? Nikt z nas tego nie wie. Dlatego prośmy w tą Wielką Środę Pana Boga o to, żeby oczywiście dawał nam piękne emocje i pewne pragnienia, i piękne pragnienia, ale też żeby dodawał nam siły do tego, żeby faktycznie zmieniały się one w konkretne decyzje i czyny, które czasami wiele nas kosztują. I drugie, uważajmy na złego ducha. On ma sposób, jak do nas dotrzeć. Ma sposób, jak do nas trafić. Ma, moglibyśmy powiedzieć, jakąś metodologię, którą może się kierować, żeby nas manipulować, żeby do nas trafić. Musimy być czujni. I takiej czujności przed tym pięknym, wielkim czwartkiem Wam życzę. Jeszcze na koniec, przed błogosławieństwem, małe ogłoszenie. Rozpoczynamy Triduum Paschalne. Zmieni się troszeczkę porządek naszych spotkań i przez te 3 dni będziemy udostępniać filmiki rano, tak żeby faktycznie móc cały dzień z tym tematem Wielkiego Czwartku, Wielkiego Piątku, Wielkiej Soboty i Niedzieli Zmartwychwstania faktycznie chodzić. Na ten wieczór, który przed nami. Na to, żeby Pan Bóg nas umacniał w walce ze złym duchem. Żebyśmy się nie poddali. Żebyśmy mieli dystans do tego, co nam podpowiadają emocje i rozum. Niech Pan Bóg nam serca błogosławi. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech spocznie na Was i pozostanie z Wami na zawsze. Dobrej nocy.